Howdy, z tej strony wasz przyjaciel Flowey i ze mną jest Patryko, który w majtki zasiusiał się. Jakiego... Dobra, wchodzimy dziś na Pixel na Maltanie. Ty to słyszałeś, co powiedziałem?
Usuwaj ten film.
Nie. Chodź na Maltanię.
Okej, to ja usuwam twój kanał.
Ja ze smutku posiuchia cię.
Okej, usuwam twój kanał.
No ja ze śmiechu posiusia cię.
Loguję się na twoje konto i
No nie, no weź.
usuwam ci wszystkie filmy.
Nie.
Tylko dlatego, bo to powiedziałeś.
No przepraszam cię. Przepraszam.
Za późno.
No przepraszam.
Usuwaj ten film.
Dobra, usunąłem.
Nie no, bo mi się to nie podoba.
Spokojnie. Nie będzie na stronie YouTube'owej. Jeszcze.
To ja tylko usuwam.
A!
To ja tylko usuwam Maltanię i Łuski jego domek.
Nie!
Tak.
Nie!
No dobra, nie. No to usuwam zapowiedź live.
No możesz to usunąć, szczerze.
No,
Liścienne niebo.
Bo nie będzie w końcu tej zapowiedzi, więc początek testów też usunę, bo nie ma po co to być. Prawda? Prawda? Ale
Dobra, więc ludzie, dzisiaj jesteśmy tutaj. Na Maltanii. Była lekka drama, ale spokojnie wszystko się już uspokoiło. Błagam cię, Unski, zrób coś z domem, bo ten dom taki pusty siedzi. O Jezus. Czemu? Czemu? Usunąłem przecież reklamy za 2 złote. Mogłem te za 3 złote.
Teraz ma za
Spokojnie idziemy do góry na autostradę maltańską. Bo tutaj jest ładna autostradka, a tu jest opis naszego sklepu. Idziemy do domu mojego kolegi, czy tam ma jakieś liście.
Nie, chyba mam.
Bo na razie mamy łódkę. Na środku jeziora. Nie masz liści. Nie masz liści, ale masz różdika.
Wiesz, co by było fajne?
Co?
Żeby się Świat zrobi diament.
Ej, nie, wiesz co by było fajne? Jakby świat tak był skończony, ale na przykład nie tak skończony jak teraz.
O!
Gdzie? O! Po parkurze! No, nie złapiemy.
Ja też.
A wiesz co by było fajne?
Nie wiem,
Jakim cudem? Mi tam to po pierwsze niepotrzebne, a po drugie wiesz co teraz robimy na odcinku?
Nie.
Robimy... Nie, taki parkur liścienny.
Na easy.
Tu będzie dla hardów.
Fajnie, że widzę czołówkę. I zobacz recepturę, jak się robi kolce. Albo nie, czekaj.
Kolce?
Ja pamiętam taki świat, gdzie są pokazane wszystkie receptury.
Tutaj, patrzcie. Tego nie ma bata, że ktoś by przeskoczył. A jak już to na pewno nie... A nie, na pewno to... Ciekawe, czy to przeskoczymy. Da się, dobra. To jest serio hardcore. Ten parkour to serio hardcore. Ło.
Ej, jakieś... Chyba chcemy jakieś rzeczy na tierze 10.
Ej, serio, ten parkour jest dobry. Są dwa wejścia i na górze będzie malinowy świat. Albo jakiś inny świat. Ej, serio, ten parkour jest dobry.
Wiem, jak zrobić taki kolorowy blok.
O dobra, to z kolorowego bloku będziemy, wiesz, jak mogli co zrobić?
Ale to jest taki tęczowy.
A! No to właśnie z tęczowego byśmy mogli, wiesz co, budować? Te niebo.
Czekaj.
Dobra, ludziska, tutaj zrobimy.
Mam jeszcze lawowe tło, żółte briki.
Żółte briki to... Ej, tak się przydają żółte briki. Bo będziemy tam mieć boskie domy.
Żółte cegły, wodę,
Crafting wody to chyba mamy.
czystą wodę.
Aha, to ja wiem, jak się robi.
Dobra, idę na kolejny tier. Nie, nie chcę na tier pierwszy, chcę na tier trzeci.
Ej, serio, ten parkour jest bardzo trudny. Dobra, ludzie, tu będzie coś do nieprzeszkoczenia. Raz, dwa, trzy, cztery.
Wiem, jak zrobić szmaragdowe tło.
I tu. O, szmaragdowe tło by się tu przydało, szczerze. Na naszą Maltanię.
Wiem też, jak zrobić mushroom, ale to jest trochę trudne.
Dobra.
Czerwony Ale to też jest trudne.
Co?
Masz szkło, masz szkło.
Nie mam szkła.
Kurde, a mi jest potrzebny i obsydian, i szkło.
To co byśmy mieli?
Ja bym wtedy zrobił takie epickie okularki.
A, okularki to ja kiedyś miałem.
No, jak się robi glas?
O Jezus. Ludzie, ten parkour jest... Kurde, my tam nie przeskoczymy. Tam się nie przeskoczy.
Masz piasek i lawę? Masz piasek i lawę?
Nie mam piasku.
To trzeba piasek.
I lawy też nie ma. Bida.
A lawę się... Okej, lawę to zdobędziemy. Aha, piasek da się kupić.
Za ile?
Nie wiem.
Jest.
Gdzie to jest napisane?
Kurde, ej, serio trudny jest ten parkour. Trudny jest ten parkour, ja nawet go nie umiem przeskoczyć, a dopiero co ty. I są dwie drogi, jedna dobra, jedna nie. Pamiętacie? Prawa jest zła.
Gdzie ten piasek?
Nie wiem, ja idę podskakiwać. Ej, serio, ten parkour się trochę stał trudny.
Ja potrzebuję piasek.
Niby easy, easy.
Bardzo potrzebuję piasek.
Da się? Jest! Udało się, jest! Serio, ja tu próbuję parkour. Dobra, więc...
Nie. No nie.
Co nie?
Nic, nic. Sprzedaj całe moje diaksy.
Czemu?
To nie było stać. Okej.
Ej, mam obsydian.
Mam achievement! Achievement!
Czego?
Achievement!
Z czego?
Mam 40 slotów w moim inwentory.
O, to fajnie.
Mam piasek, jest. Warto było sprzedać te diaksy.
Hashtag mycie rączek. Pamiętajcie, mycie rączek.
Ja pamiętaj.
Ale mycie rączek jest ważne. Każdy...
Jak ważne. A czy ja mówię, że nie?
No, nie wiem.
No ale...
O kurde, nie chcę tej trawy tutaj w piekle. Serio, mamy parkour do niesamowitego świata Gumballa i będziemy mieć wejście do niesamowitego świata. Myślę,
Ja to przeskoczę na easy, gdzie ten parkour?
tam na górze.
Tutaj. A easy, panie, za pierwszym razem.
Przeszłeś?
No za pierwszym razem.
Lol.
Czy to jest za łatwe? Okej, teraz zrobię ten drugi parkour. I to jest prawo.
No jest drugi parkour, ta druga strona. Spróbuj tą drugą stroną przejść.
Czyli tą prawą.
Tak, bo ona jest dla hardów.
Dobra, easy. Przeszedłem za pierwszym razem.
Ej, jak?
Easy! Fajnie, to jest za łatwe.
Nie, niemożliwe. Ja tam zrobiłem skok niemożliwy.
Dawaj mi.
Ja tam zrobiłem niemożliwy skok. Nie dało się go przejść, tamtego skoku.
To czemu go przeszedłem?
Nie wiem. Pokaż mi to. Tam się nie da przejść.
O, ten piasek się robi minut, 7 minut.
A chcę ci pokazać moją małą grotę.
I ready do.
Ej, serio, ja mam fajną małą grotkę. Chcesz zobaczyć moją grotę? Jak idziesz do sklepu, pierwsze piętro.
Czekaj.
Ej, co tu rośnie?
Czekaj. Patrz, pokażę ci na ten parkour.
Co tu rośnie? O, sand! Ej, serio, dużo piasku masz.
No, ale nie zbieraj go, ani niczego nie masz.
Dobra.
Dobra, chodź na parkour. Pokażę ci. Powiedz mi, która strona jest najtrudniejsza.
Ta prawa. Tej prawej nie dało się przejść, bo ja tam zrobiłem skok niemożliwy.
Bo tam. Nie pokaż.
Ale nie można niszczyć tam na górze.
No ale pokaż. Która strona?
No patrz. Tu się idzie?
I która strona?
Bo ta się da. To.
Okej, to ci pokażę, że się da. Ja czekam, ja czekam.
Aha, bo ja tu nie da, ja tu ten.
Easy.
Ej, sorry, bo zejdź stąd, bo ja tutaj tego dirta nie powinno być.
Aha.
Wybacz, bo tego dirta tu nie powinno być, zapomniałem.
A, to miało być bez tego dirta.
Tak. No właśnie. Bo ta strona miała być zła.
Zobaczymy, czy mi się uda, czy nie.
Na styk, na styk tutaj jednak się da. Cholera. Kurde. Szlak.
Nie wiem, jak to szczerze skraftować.
Wiem, to muszę zniszczyć. Dobra, możesz testować. <laughs>
Okej. Are you kidding me?
Nie da się. Nie da się, bo tam będzie zła strona.
Przeskoczenia, to jest do przeskoczenia.
Nie.
Jest.
Nie ma bota.
Jest, zobacz.
Jak?
No, Popatrz.
A! Poczekaj. Muszę to sprawdzić. Jak się da, to łamiesz wszystkie prawa fizyki. W tej grze.
Da się, zobacz.
Ej, brak internetu? Nie.
Zeskoczyłem.
Ej, nie ma tak. Nie można budować ani niszczysz na parkurze. Cholera! Weź te liście.
Ale to się da przejść, popatrz.
Nie, bo tam dałeś dirta.
Nie da.
Dałeś.
Nie, nie.
Widzowie, zobaczycie, że się nie da. Nawet jak tam nie da się dirta. Zrobię już na ile? Na tyle, że nie możesz budować.
Poczekaj.
No nie da się. Nie da się, bo jedną kratkę zawadzisz.
Ja tu przeskoczę.
Nie, bo nie można budować.
Przeskoczę.
Nie, wszystkie bloki, które masz, oddajesz.
Nie, przeskoczę to.
Nie, nie przeskoczysz, ponieważ masz bloki.
No przeskoczyłem.
Bo dałeś blok.
Nie dałem. A tam też już były.
Elo.
Uuu, jak? Na bogato.
A! Uciekać. Jezu! Lag! Wszyscy tego laga widzieli. Ale to młodzi tytani.
Twój net jest za słaby.
No trochę za słaby u Wojtka. Ojoj! Ojoj! Krecik spadł na dół.
Nie uda ci się.
Ja mam myśl. Wiesz, jakbyśmy mogli brać i przejść ten parkour? Na pierwszej osobówce.
Okej, na pierwszą osobówkę.
Elo, ja idę tu. Kurde, zapomniałem skoczyć. Dobra, ludzie, idziemy łowić. Idziemy łowić.
Nie, nie chcę.
Inventory is full.
Co? Co ty robisz?
Chcę to wyrzucić.
Dobra, ja przejdę ten parkour. Ten po lewej.
Drop. Akcept. Nie mogę. Masz piórko.
Przeszłem.
Masz piórko. Nie.
Tak.
Wiem, że przeszłeś, ale nie wolno tak.
No ale co? No Nawet ci pokażę, chodź, chodź.
Nie, bo teraz łowię. Czekamy, widzowie. Czekamy, bo już długo ten film trwa. Pierwszy długi metrażowy film. Proszę pana. Pan chce coś zrobić. Weź mnie pan odbuduj. Odbuduj! Odbuduj. Jakie głupie. A wędka dalej się trzymie.
Też odbuduj. Jak ty łowisz? Przepraszam bardzo.
Ej, czemu? O.
Jak ty łowisz?
Łowię.
Ja. No patrz.
Co się stało?
Patrz, czy ty łowisz?
Widzowie widzicie. O. Ale widzowie widzieli. Widzowie widzieli. Ej. Ała! Chcę łowić. Jest! I nie niż łódki. Nie buduj, bo mi stracisz ryby.
Aż tak?
Tak. Zły człowieku. Zły człowieku! Straciłem to przez ciebie! Straciłem to przez ciebie. Straciliśmy! Hashtag smutek.
<laughs> Hashtag śmiesznie.
U mnie hashtag śmiesznie, u mnie. Hashtag smutek. Rób! Ja idę.
Czekaj, tam mam!
Rób tam parkour, a ja ci idę zniszczyć piasek.
No masz! No, ale ja ci dałem! Ale ci tu dałem! Dałem ci tutaj! Możesz powędkować!
Nie mam.
Chodź, dam ci.
Nie mam.
Teraz masz.
Dziękuję.
Nie cieszysz się?
Ej, powiedz czy... Poczekaj.
Mi jest potrzebne.
Mamy windę. I to jest dziwne, że łowię w windzie?
Tak normalnie.
No, normalnie.
Ej, piasek!
O! Szybciej na to bierze.
Dobra, teraz trzeba...
A. Trudno się łowi.
Jak ja mogę to skraftować?
Czemu tak trudno się łowi? O, piasek.
Piasek!
Zostaw ten piasek.
Piasek!
To mój piasek.
O, tu jest piasek! I tu jest więcej piasku. A tu co?
Taki zepsuty.
A co to jest?
A, to jest takie coś. Też sobie zbiorę.
Chcę to coś.
Nie, to moje.
Mam? Jej, 4 mam. Idę do swojej groty, aby to wytestować. Nigdy nie znajdziesz mojej tajnej groty.
I tak nawet nie chcę.
Nigdy nie znajdziesz.
A myślisz, że ja chcę?
Tak.
Nie.
O nie. O nie. On znajdzie moją tajną, bo chce znaleźć moją tajną. A poza tym on będzie wiedział, gdzie ona jest, ponieważ nagrywam odcinek. Nigdy nie znajdziesz mojej tajnej groty. Nawet nie na odcinku.
Myślisz, że mnie to obchodzi?
O, to jest fajne. Chcę tego więcej. Chcę tego więcej.
Ja muszę tą całą lawę sobie wykorzystać, żeby mi miał
Chcę tego więcej.
Jest! Druga!
Chcę tego więcej.
Wszystkich bogów razem idzie, fajnie, okej.
Daj mi. Ja chcę tego więcej.
Czego?
Ło!
Nie, nie
Ej, ja tego nie niszczyłem. Samo się zniszczyło. Ja nic nie zrobiłem, samo się ta lawa zniszczyła.
Chcesz tam?
Zobaczysz na filmiku moim, sama się zniszczyła. Podeszłem, uderzyła mnie i się zniszczyła.
Popatrz sobie, no i popatrz sobie.
Co to?
No, szkło.
To coś do nieba. To coś będzie budowane jako niebo.
Podaj, to moje. Podaj mi stąd.
Chcę coś do nieba.
No, spadaj, ja to
To coś do nieba. To coś jest do nieba. A z czego to robisz?
Ja to robiłem, nie ty.
A z czego robi się szkło?
Z lawy i piasek. A piasek możesz kupić za 1000.
Ha, to ja mam recepturę.
No i jeszcze jedną recepturę chcę sobie.
Ja? No to daj mi trochę piasku i trochę lawy.
Spadaj, ja już nie mam lawy.
Czemu nie masz?
Mam 4 szkła.
O, to daj do nieba.
Nie! Mi to jest potrzebne, nie tobie, nie daj.
Ej, co to tak szybko urosło?
Nie. No bo użyłem doniczki.
Ja też mam.
Ja wchodzę na świat, gdzie wiem wszystkie resursy.
A jak się nazywa ten światek? Bo i tak, i tak na niego nie wejdę, bo jestem zbyt leniwy.
<laughs> To jest mój sekret.
Aha. Więc kończymy chyba ten odcinek, ponieważ nie mamy co robić. Więc ja tylko usiądę i kończymy ten odcinek, więc zaraz się pojawi u was odcineczek.
No.
Więc żegna się z wami wasz kochany przyjaciel Flowey przy ognisku, na stoliczku, nikt mi nie przeszkadza, więc kończymy odcineczek. Chwileczkę. Chwileczkę. Pa, pa.